Chłopiec, który zaginął 20 lat temu, stał się najpotężniejszym władcą smoków w imperium. Miał nieograniczoną władzę i bogactwo, ale nie swoją matkę. Teraz chciał ją odnaleźć. Po zebraniu informacji z wielu źródeł w końcu spotkał matkę. Wkrótce jednak kilku bandytów z wioski przyszło, by zażądać od matki cotygodniowej łapówki. Przestraszona matka oddała mu wszystkie swoje oszczędności. W rzeczywistości za tym bandytą stali wielcy ludzie. Wychodząc, powiedział matce, że ich przywódca bierze 18. ślub. W związku z tym z każdego domu będzie musiał również dać prezent ślubny w wysokości 10 tysięcy rupii. Słysząc to, syn wybuchnął gniewem. Wyjął z kieszeni 2000 rupii, rzucił je na stół i powiedział: jeśli masz odwagę, to wstań. Bandyta miał właśnie podnieść rękę, gdy syn zmiażdżył mu ją z całej siły i w mgnieniu oka pokonał wszystkich swoich przyjaciół, mówiąc: jak śmiesz niepokoić moją matkę? Jeśli żyjesz, to spadaj. Matka przestraszyła się, że jej syn zadziera z dużymi ludźmi. Powiedziała: synu, idź gdzieś. Ale syn pocieszył matkę, mówiąc, że twój syn już przyszedł. Nie pozwolę, żeby coś ci się stało. Słysząc to, matka łzami zalała się oczyma. Potem przypomniała synowi o jego stałym związku i powiedziała, że jutro powinien pójść do dziewczyny i się z nią spotkać. Syn udał się do dziewczyny już następnego dnia, aby uszczęśliwić matkę. Aby sprawdzić intencje dziewczyny, przedstawił się jako ochroniarz z pensją zaledwie 3000 rupii. Dziewczyna uznała go za nic nieznaczącego, gdy tylko to usłyszała i powiedziała: spójrz na moją urodę, bogactwo i zdolności. Wyjdę za mąż tylko za bohatera takiego jak Władca Smoków, a nie za zwykłego strażnika. Dziewczyna nie wiedziała jednak, że Władca Smoków, którego wizerunek czci każdego dnia, siedzi przed nią. Właśnie wtedy przybył fałszywy Władca Smoków i powiedział, że przybył, aby go poślubić. Dziewczyna dała się przekonać jego słowom i szczęśliwie odeszła z nim. Prawdziwy Władca Smoków zrozumiał, że jest oszustem. Dlatego podążył za nimi do hotelu. W hotelu fałszywy Władca Smoków próbuje uwieść dziewczynę. Dziewczyna, będąc naiwna, mu ufa. Właśnie wtedy przybywa prawdziwy Władca Smoków i próbuje ją uratować. Fałszywy Władca Smoków i jego pachołkowie zaczynają grozić prawdziwemu Władcy Smoków, uważając go za nic nieznaczącego. Jednak prawdziwa postać i siła chłopca wkrótce zostają ujawnione.